I jeszcze wykorzystamy tą pozycję. Wysuwamy, wysuwamy sobie wałek, przenosimy lewą nogę do tyłu, żeby za moment przenieść ją do przodu, tak żeby znalazła się, mm, znowu osiągnęła kąt dziewięćdziesięciu stopni, taki mniej więcej między podudziem a udem. I popracujemy troszeczkę nie tylko nad stopą, sami się przekonacie, dlaczego o tym mówię, ale także nad pośladkowymi, dwugłowymi, czworogłowymi mięśniami naszych kończyn dolnych. Jeżeli jest to możliwe, staraj się tak przesunąć swoją stopę na zewnętrzną krawędź, żeby zobaczyć swoją podeszwę. Czyli będziemy starali się przejść do pozycji, która nazywa się pozycją jaszczurki. Lewa ręka wędruje na lewe kolano i delikatnie odpychamy lewe kolano od siebie, żeby jeszcze bardziej popracowały mięśnie nóg. Pamiętaj, że im bardziej wyprostowane plecy, tym uruchamiasz jeszcze dodatkowe grupy mięśniowe, między innymi grzbietu, klatki piersiowej. I oczywiście delikatnie napięty brzuch. Wracamy. Teraz, jeżeli jest to możliwe, a wiem, że na pewno są takie osoby, to staramy się przesunąć i oprzeć na swoich łokciach. Pełna pozycja jaszczurki. I wolno wracamy do góry. I teraz przesuwamy się do tyłu. Zabieramy sobie wałek z drugiej strony. Prawa noga do przodu. Opieramy sobie prawe udo na wałku. Prawą piętę przesuwamy tak, żeby, teraz specjalnie pokazuję Wam z tej strony, żeby było wiadomo, że dzięki temu przyborowi pośladek nie będzie opadał w dół, tylko będzie się bardzo mocno i wzmacniał, i rozciągał. Prawe udo, prawy kolec biodrowy w jednej linii, prawy kolec biodrowy i lewy w jednej linii i przechodzimy na łokcie, rozciągając bardzo intensywnie wszystkie pośladkowe nasze, większy, średni i mały. Plecy wyprostowane, głowa w przedłużeniu kręgosłupa. Jeżeli jest to możliwe, staraj się wyprostować swoje ramiona, oprzyj głowę na karimacie.
Wytrzymujemy w tej pozycji parę sekund, bo bardziej dzisiaj chodzi o wzmacnianie niż o... I przy okazji rozciąganie. Wysuwamy wałek. Przenosimy prawą nogę do tyłu, żeby zaraz przenieść ją do przodu. Starajmy się ustawić bardziej na zewnątrz karimaty albo na zewnątrz, jeżeli chodzi o wasze udo, y, biodro. Znowu mniej więcej taki kąt dziewięćdziesiąt stopni i jeżeli jest to możliwe, starajcie się na tyle odwrócić, położyć stopę na zewnętrznej krawędzi, żeby zobaczyć swoją podeszwę i delikatnie odepchnąć od siebie kolano. I w tej pozycji, co jeszcze możemy zrobić? Mocno otworzyć klatkę piersiową, czyli rozciągnąć mięśnie klatki piersiowej. Dla chętnych prawa ręka w górę, w linii barku i staramy się ją przenieść poza linię pleców. Bardzo mocno, oprócz tego, że rozciągamy kończyny dolne, rozciągamy jeszcze mięśnie klatki piersiowej. Wytrzymaj jeszcze dwie sekundy i wracamy. I jeżeli dołożymy jeszcze ruch prawej ręki pod lewą, to jeszcze popracujemy nad mięśniami skośnymi. No to już przy okazji zrobimy parę powtórzeń. I jeszcze tylko dwa. Robisz tyle, ile jesteś w stanie. Za każdym razem tak samo intensywnie wykonany ruch. Wracamy i dla chętnych przejście na łokcie, czyli pełna pozycja jaszczurki. Oddychamy. Unosimy się do góry.